Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Matura Próbna z British Council i wydawnictwem Operon. W jednym z zadań chcieli sprawdzić drugiego conditionala i okazało się, że nie conditional był najtrudniejszy dla uczniów, ale przepisy kulinarne. Zapraszam przed ekran. I oto testowane zdanie, początek i koniec już jest podany po angielsku. Trzeba było przetłumaczyć ten środek. I'd experiment with. Eksperymentowałbym, tak? To jest początek drugiego conditionala, gdybanie. Czym bym eksperymentował? Przepisami kulinarnymi, gdybym, i właśnie gdybanie, gdybym miał większą kuchnię. I teraz uwaga, przepis kulinarny w języku angielskim to jest recipe i w tym już jest kulinarny. W języku polskim trzeba dodać, no bo samo słowo przepis jest dwuznaczne, tak? Znaczy nie wiadomo, o co chodzi. Może być przepis jakiś tam karny w prawie. Więc my precyzujemy, że jest to przepis kulinarny. Więc w języku angielskim nie dodajemy słowa kulinarny, a niektórzy dodawali. Culinary. Jest takie słowo w języku angielskim. Jest to przymiotnik. Na przykład kulinarne zdolności. Culinary skills. Albo szkoła taka do gotowania, gdzie się uczymy. Culinary school. A tutaj nie dodajemy, bierzemy po prostu słowo recipe. Ale tu był kolejny problem. Niektórzy właśnie dodali kulinarny, a niektórzy źle napisali przepisy w liczbie mnogiej. Dodawali sobie i. Rzeczywiście często tak jest, że jest końcówka i jest w liczbie mnogiej, ale tu nie ma. Recipes bez i. Czyli I'd experiment with new recipes if I had, gdybym miał. I większość uczniów to robiła dobrze. If I had a bigger kitchen. Dzięki, trzymajcie się.